Arda Güler i Kylian Mbappe uratowali Real Madryt, ledwo wyszarpali wygraną w meczu z Getafe. Xabi Alonso na konferencji prasowej bardzo ostro wypowiedział się o planowanym meczu FC Barcelony. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Wojciech Szczęsny nie miał tutaj szans, wpuścił cudownego gola. Hansi Flick wyleciał na trybuny, a Duma Katalonii miała szczęście, że w ogóle tego meczu nie przegrała. Manchester United pokonał Liverpool na Anfield pierwszy raz od 9 lat. Harry Maguire chyba w końcu się spłacił. Nottingham Forest zwolniło trenera 19 minut po zakończeniu meczu. BVB przegrało z Bayernem Monachium. Harry Kane idzie po rekord Roberta Lewandowskiego. Jan Bednarek zdobył pierwszego gola dla FC Porto. Zielu kolejny raz na ławce. AC Milan liderem Serie A, a Juventus przegrał z Como. Sponsorem kanału jest Betfan, czyli legalny polski bookmacher, który na trzecią kolejkę Champions League przygotował niecodzienną ofertę, bowiem za każdego gola, który padnie w tej trzeciej kolejce Ligi Mistrzów, zgarniacie 5 zł w postaci freebetu. Wystarczy założyć konto z kodem LANDRI oraz wykonać kilka prostych kroków, które w tym momencie widzicie na ekranie, czyli zagrać specjalny zakład na bramki w trzeciej kolejce i niezależnie od tego, czy on wam wejdzie, czy też nie, freebet będzie wasz. Pamiętajcie, aby odnaleźć właściwą ofertę w kategorii Liga Mistrzów, tak ona wygląda. Link poniżej, a promocja jest kierowana tylko do pełnoletnich widzów. W tą sobotę meczem pomiędzy Nottingham Forest a Chelsea rozpoczęliśmy zmagania w Premier League po przerwie reprezentacyjnej. The Blues na wyjeździe pewnie wygrali z gospodarzami 3-0, choć zdobywanie bramek rozpoczęli dopiero po zmianie stron i co więcej, to ten mecz kończyli w osłabieniu. Trener Nottingham Forest, czyli Ange Postecoglou, został zwolniony już 19 minut po zakończeniu tego spotkania. Czy jest to zaskoczenie? No, patrząc po wynikach, raczej nie. Dokładnie to Postecoglou prowadził ich od 9 września, czyli od momentu zwolnienia Nuno Espirito Santo. Jednak na zajmowanym stanowisku wytrzymał zaledwie 8 meczów, notując średnio na jedno spotkanie zaledwie 25 setnych punktu. Manchester City podtrzymuje bardzo dobrą pasę meczów z Evertonem i pewnie wygrywa. Spotkanie przed własnymi kibicami zakończyło się wygraną 2-0, a dwie bramki były autorstwa Erlinga Haalanda, który już po 8 kolejkach na koncie ma aż 10 goli. Co ciekawe, w tym ważnym meczu nie mógł wystąpić Jack Grealish, który oczywiście jest piłkarzem Manchesteru City, ale wypożyczonym do Evertonu. No i ze względów na zapisy w umowie nie mógł zagrać przeciwko obywatelom. Arsenal skromnie wygrało z Fulham 1-0, gola zdobył Trossard, ale samo zwycięstwo było naprawdę bardzo ważne, bowiem ono pozwoliło im wskoczyć na pozycję lidera Premier League. Po bardzo słabym początku tego sezonu do impetu powraca Aston Villa, która nie przegrała od 5 meczów ligowych i do tego 3 ostatnie pewnie wygrała. Wczoraj poradzili sobie z Tottenhamem w Londynie, wygrywając 2-1. Całe spotkanie rozegrał Matty Cash, no i był to jego solidny występ.
Manchester United pierwszy raz od 2016 roku w ligowym meczu na Anfield pokonał Liverpool. Wczorajsze spotkanie zakończyło się wynikiem 2-1. Już w pierwszej minucie i trzeciej sekundzie Bryan Mbeumo pokonał Mamardashviliego, wyprowadzając Czerwone Diabły na prowadzenie. A na tego gola The Reds nie potrafiło odpowiedzieć aż do minuty 77. Wtedy Cody Gakpo wyrównał, ale po kolejnych kilku minutach Harry Maguire dał Manchesterowi United upragnione zwycięstwo nad odwiecznym rywalem. Tym samym pogłębia się kryzys drużyny prowadzonej przez Arne Slota, który przegrała czwarty mecz z rzędu. Zła passa rozpoczęła się porażką 27 września z Crystal Palace, potem w meczu Champions League nie dali rady Galatasaray, a kolejne mecze to ligowa porażka z Chelsea, no i teraz po przerwie reprezentacyjnej z Czerwonymi Diabłami. Co więcej, tak zła passa nie przydarzyła się Liverpoolowi od 11 lat. Poprzedni raz 4 mecze z rzędu przegrali jeszcze w 2014 roku, czyli przed erą Jurgena Kloppa. Obecnie na prowadzeniu w Premier League, tak jak wspomniałem, jest Arsenal z dorobkiem 19 punktów. Piłkarze Pepa Guardioli tracą do nich 3 oczka i wyprzedzają o zaledwie 1 punkt Liverpool. Manchester United co prawda dalej ma ujemny bilans bramkowy, ale do The Reds tracą zaledwie 2 punkty. Obecnie drużyną bez ani jednej wygranej pozostaje jedynie Wolverhampton. El Clasico już za tydzień, a FC Barcelona jak i Real Madryt wygrywają swoje ligowe mecze przed tym ważnym wydarzeniem. Zacznijmy od królewskich, którzy po męczarniach uporali się z Getafe 1-0. Już na początku tego spotkania początek dla gości mógł być tragiczny, bowiem Tchouaméni faulował we własnym polu karnym, ale sędzia jakimś cudem uznał, że tutaj nic nie było i puścił grę. Wejście, no po prostu nie z tej ziemi, miał Alan Nyom. Pojawił się na murawie w minucie 76, a po 60 sekundach opuścił murawę. Zatrzymał bowiem nieprzepisowo Viniciusa, uderzył go w twarz i powalił na ziemię, choć Brazylijczyk nawet nie miał piłki przy nodze. Czerwona kartka była oczywista, no i taką też karę zastosował arbiter. W minucie 80 gola zdobył Kylian Mbappé, ale większe zasługi ma tutaj Arda Güler, który fenomenalnie podał mu piłkę. Po meczu odbyła się jeszcze ciekawa konferencja prasowa Xabiego Alonso, ale o tym powiemy za chwilę. Przechodzimy do FC Barcelony, która odniosła szczęśliwe zwycięstwo nad Gironą 2-1 w dziewiątej kolejce. Mecz odbył się bez kontuzjowanego Roberta Lewandowskiego, ale w bramce z Wojciechem Szczęsnym. Przed spotkaniem kibiców jednak zaniepokoiło zachowanie polskiego golkipera. W trakcie przedmeczowej rozgrzewki opuścił boisko bez wyraźnej przyczyny. Obawiano się kontuzji, ale ostatecznie zagrał pełne 90 minut. Przez pierwsze 15 sekund tego meczu piłkarze nie grali w ramach protestu przeciwko rozgrywania meczów La Ligi poza granicami Hiszpanii. W minucie 13 prowadzenie dał Pedri, ale Szczęsny puścił efektownego gola przewrotką od Alexa Witsela, dla którego było to pierwsze trafienie w barwach Girony. Pod koniec tego spotkania na trybuny wyleciał Hansi Flick za protesty. Sędzia ukarał go pierw żółtym kartonikiem za oklaskiwanie jego decyzji, a potem pojawiła się kolejna żółta kartka za zachowanie przy linii bocznej. Niemiec co prawda tłumaczył się, że Doszło do nieporozumienia, że tak naprawdę w tej pierwszej sytuacji krzyczał do Frankiego de Jonga, no ale to nie zmienia faktu, że podczas El Clasico nie będzie mógł zasiadać na ławce, a tylko na trybunach. Wracając do spotkania, to bohaterem został Ronald Araujo. Co ciekawe, Araujo ten mecz rozpoczął na ławce rezerwowych, a trener wprowadził go w minucie 82 i ustawił na napadzie, choć nominalnie jest defensorem. Prawda jest taka, że FC Barcelona przed meczem z Realem Madryt nie powinna, a wręcz po prostu musi wyciągnąć wnioski, bo wczorajszą rywalizację z Gironą mogli wysoko przegrać, po prostu rywalom zabrakło szczęścia i skuteczności. Liderem tabeli pozostaje Real Madryt z 2 punktami przewagi nad Dumą Katalonii. We Włoszech Como pokonało Juventus. Bohaterem meczu został Nico Paz, który nie tylko bardzo efektownie asystował przy pierwszym trafieniu kolegi, ale także w cudowny sposób uderzył na 2-0, ustanawiając wynik tego meczu. Natomiast liderem Serie A został AC Milan po wygranej nad Fiorentiną 2-1. W pierwszej połowie gole nie padały, ale po zmianie stron dwie bramki Rafaela Leao zaważyły na zdobyciu pełnej puli punktów. Atalanta bezbramkowo zremisowała z Lazio, ale udziału w tym meczu nie wziął Nikola Zalewski. 3 punkty zdobył Inter, pokonując na wyjeździe AS Romę. Padła tylko jedna bramka i to już w minucie 6. Piotr Zieliński ten mecz rozpoczął na ławce rezerwowych, ale trener wprowadził go na murawę w 81 minucie. Z kolei trafienie Giovanniego Simeone zadecydowało o zdobyciu pełnej puli punktów przez Torino i to w meczu z Napoli. Przechodzimy do Bundesligi, gdzie odbyło się hitowe spotkanie, czyli mecz pomiędzy Bayernem Monachium a Borussią Dortmund. Gospodarze wygrali 2-1 po trafieniu Harry'ego Kane'a oraz Olise. Kapitan reprezentacji Anglii po zaledwie 7 kolejkach ma na koncie aż 12 bramek, a to sprawia, że doścignięcie rekordu Roberta Lewandowskiego, a następnie jego pobicie jest coraz bardziej prawdopodobne. Z kolei w ligowej tabeli z wynikiem 21 punktów prowadzi no nie kto inny jak Gwiazda Południa. Do tej pory nie przegrali ani nie zremisowali żadnego spotkania i stracili zaledwie 4 bramki. Liga niemiecka poza pewnymi wyjątkami, no dla nich jest po prostu za słaba. Takim prawdziwym sprawdzianem ich formy będą na pewno mecze w Champions League. FC Barcelona już w grudniu rozegra ligowy mecz z Villarrealem i to w Miami, co zostało już zatwierdzone przez UEFA oraz FIFA. Ale to spotkało się z wielkim sprzeciwem klubów z La Ligi, w tym oczywiście sprzeciwił się Real Madryt. Trener królewski Xabi Alonso po meczu jasno wyraził swoje stanowisko na konferencji prasowej, mówiąc, że taki mecz po prostu psuje rozgrywki i jest organizowany bez jednomyślności i konsultacji z innymi klubami. Protesty przeciwko wyjazdowej grze Ligi Hiszpańskiej na innym kontynencie już się rozpoczęły. W pierwszych sekundach niektórych meczów La Ligi zawodnicy stoją bez ruchu, pokazując swój sprzeciw wobec tej decyzji. Międzynarodowy Związek Piłkarzy ogłosił, że te symboliczne protesty będą kontynuowane w tej, ale i kolejnych kolejkach. Jan Bednarek zdobył swojego pierwszego gola w barwach FC Porto podczas meczu 1/32 Pucharu Portugalii. Trafienie w 9 minucie otworzyło wynik spotkania, a Porto pewnie wygrało 4-0 zapewniając sobie awans do kolejnej rundy. W drugiej połowie hat-tricka skompletował hiszpański napastnik Samu. W PKO BP Ekstraklasie Zagłębie Lubin pokonało Legię Warszawę 3-1. Wśród strzelców był m.in. Kamil Piątkowski, który trafił, no ale do własnej siatki. Lech Poznań po 2 zremisował z Pogonią Szczecin. Cracovia wygrała 2-0 z Rakowem Częstochowa, a Jagiellonia Białystok rozbiła Arkę Gdynia 4-0. A co nas dzisiaj czeka? W Premier League o 21:00 West Ham United kontra Brentford. W pierwszej lidze Puszcza Niepołomice, Wisła Kraków. W Ekstraklasie Wisła Płock, Termalica Nieciecza. W hiszpańskiej La Lidze Deportivo Alavés kontra Valencia, a we włoskiej Serie A Cremonese podejmie Udinese. Na dziś to koniec. Pamiętajcie o ofercie Betfan, link oczywiście na dole w opisie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!